Przyjmę Twoją łaskę, hej ho, miłosierdzie Twe, hej ho, chcę przed Tobą tańczyć.
Nie wiem. Kto śpiewa psalm?
Kto śpiewa psalm? Ta blondynka.
Kto śpiewa psalm? Został ktoś wyznaczony przez braci Dominikanów do śpiewania psalmu. Mateusz?
Dziewczyna z oczami.
Tak. Nie. Nie, nie, nie. Tu jest śpiewa, do śpiewania psalmu. Tu jest. Yy, jak masz na imię? Marysia śpiewa psalm. Marysia, czy ty masz dzieci? Są tutaj z nami? Tak. To dobrze, to dobrze. Masz szczęście, możesz śpiewać psalm. Twe miłosierdzie jeszcze raz, tak?
A jaki będzie psalm?
Psalm y, wesoły, melodia wesoła.
sto czterdzieści osób się zapisało.
Ania gotowa? Tak?
Do komunii pójdzie sto pięćdziesiąt.
Gotowa? Jak masz na imię?
Marysia.
Marysia, Ania, Sara. Zuzia?
Zosia.
Marysia, Ania. Dobrze, bardzo dobrze. B, B, jeszcze raz, trzy, cztery.
B!
Znakomicie. I teraz tak samo głośno śpiewamy. Tak, Twe miłosierdzie. Raz, dwa, trzy i...
Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa, tak jak wiosenny ciepły deszcz. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa na mnie.
Ej, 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 jeszcze raz.
Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa, tak jak wiosenny ciepły deszcz. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa na mnie.
Hej ho!
Hej ho, przyjmę Twoją łaskę, hej ho, miłosierdzie Twe, hej ho, chcę przed Tobą tańczyć dziś. Hej ho, przyjmę Twoją łaskę, hej ho, miłosierdzie Twe, hej ho, chcę przed Tobą tańczyć dziś.
A teraz to, to samo będziemy śpiewali, tylko będziemy klaskali do rytmu na wejściu, dobra?
Spływa, niech spływa na mnie.
Hej ho, hej ho!
Hej ho, przyjmę Twoją łaskę, hej ho, miłosierdzie Twe, hej ho, chcę przed Tobą tańczyć dziś. Hej ho, przyjmę Twoją łaskę, hej ho, miłosierdzie Twe, hej ho, Chcę przed Tobą tańczyć dziś. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa, tak jak wiosenny ciepły deszcz. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa na mnie.